4, 3, 2, 1!
Schodzę na dół i zaczynamy część drugą za moment. Poprzez wiele gór i mórz idzie nowy rok po świecie. Do nas także przyjdzie znów. Nowy roku, ty urodzaj naszym polom, łąkom daj, by jak śnieżno-biała brzoza rósł nasz ukochany kraj. Rósł nasz ukochany kraj, a z nim nasza mała nowotomyska ojczyzna, która tutaj na placu ma swoich wspaniałych reprezentantów. Pozdrawiam was jeszcze raz. Schodzę na dół. Wysiłki wszystkich, którzy nie pogodzili się nigdy z likwidacją samodzielności sądu w Nowym Tomyślu, udały się i sąd powrócił w pełnym wymiarze jako samodzielna jednostka. Dziękujemy serdecznie za wszystkie wyrazy pomocy w różnych zakresach. Przepraszamy dzisiaj wszyscy jedną wielką ludzką rodziną, która żegna stary rok i w oczekiwaniu na nowy życzy sobie, aby ten nowy był bardzo ludzkim rokiem, który przyniesie wszystkie oczekiwania, które pozwoli spełnić wszystkie oczekiwania.